Z Barcelony jest bliżej do Polski, Rosji i Norwegii niż do Wysp Kanaryjskich. Witam serdecznie. W tym filmie chciałbym podzielić się z Wami kilkoma zaskakującymi ciekawostkami na temat położenia geograficznego Hiszpanii i Katalonii względem Polski, Litwy, Białorusi i rosyjskiego obwodu królewieckiego oraz Danii, Szwecji, Norwegii, Finlandii, Estonii i Łotwy. Uwaga! Wszystkie wymienione w tym filmie odległości podawane są w linii prostej. Źródłem tych danych jest strona internetowa distance kropka to. Po pierwsze, z Barcelony jest bliżej do Warszawy niż do wszystkich Wysp Kanaryjskich. Barcelona jest drugim po Madrycie największym miastem Hiszpanii i stolicą Katalonii. Wyspy Kanaryjskie są archipelagiem i regionem autonomicznym Hiszpanii. Najdalej na wschód wysuniętą wyspą w archipelagu jest Lanzarote. Najdalej na wschód wysuniętym punktem na wyspie Lanzarote jest przylądek Punta Prieta. Odległości od Barcelony do Warszawy i przylądku Punta Prieta wynoszą odpowiednio tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery i tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy kilometry. Jakby tego było mało, z Barcelony jest bliżej do całej Danii, zachodniego wybrzeża Szwecji oraz południowego wybrzeża Norwegii niż do Lanzarote. Kopenhaga jest stolicą Danii oraz drugim, po Sztokholmie, największym miastem Skandynawii. Göteborg jest drugim, po Sztokholmie, największym miastem Szwecji. Miasto portowe Kristiansand położone jest na samym południu Norwegii. Odległości od Barcelony do Kopenhagi, Göteborga i Kristiansand wynoszą odpowiednio tysiąc siedemset sześćdziesiąt, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy i tysiąc dziewięćset osiem kilometrów. Po drugie, z Barcelony jest bliżej do Suwałk, Kowna, Grodna i Królewca niż na Teneryfę. Tak, z Barcelony jest bliżej do Polski północno-wschodniej, Litwy, Białorusi, a nawet do Rosji niż na hiszpańską wyspę Teneryfa. Suwałki są drugim, po Białymstoku, największym miastem w województwie podlaskim.
Teneryfa jest największą z Wysp Kanaryjskich, a miasto Santa Cruz de Tenerife jest największym miastem wyspy. Miasto to położone jest na północnym wschodzie wyspy, jest wyjątkową popularną destynacją turystyczną. Kowno jest drugim po Wilnie największym miastem Litwy. Miasto Grodno położone jest na zachodzie Białorusi, zaledwie dwadzieścia kilometrów od granicy z Polską. Królewiec jest największym miastem w rosyjskim obwodzie królewieckim. Odległości pomiędzy Barceloną a Suwałkami, Kownem, Grodnem i Królewcem wynoszą odpowiednio dwa tysiące osiemdziesiąt pięć, dwa tysiące sto osiemdziesiąt siedem, dwa tysiące sto dziesięć i dwa tysiące jeden kilometrów. Podczas gdy odległość pomiędzy Barceloną a Santa Cruz de Tenerife wynosi dwa tysiące dwieście dwa kilometry. Po trzecie, z Barcelony jest bliżej do Mińska niż do zachodniego krańca Wysp Kanaryjskich. Mińsk jest stolicą Białorusi. Nie należy go mylić z Mińskiem Mazowieckim. Najdalej na południe i zachód położona wyspa w archipelagu Wysp Kanaryjskich nazywa się El Hierro. Znajduje się około stu trzydziestu czterech kilometrów na południowy zachód od Teneryfy. Najdalej na zachód wysuniętym punktem Hiszpanii jest przylądek Punta de la Orchilla. Jeśli chcesz polecieć z Białorusi do Hiszpanii, musisz przelecieć nad pięcioma krajami: Polską, Czechami, Niemcami, Szwajcarią i Francją. Niemniej jednak odległość pomiędzy Barceloną a Mińskiem wynosi dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kilometrów, podczas gdy odległość pomiędzy Barceloną a przylądkiem Punta de la Orchilla wynosi dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden kilometrów. Jakby tego było mało, ze wschodniego krańca Hiszpanii jest bliżej do Łotwy, Szwecji, Norwegii i Estonii niż do zachodniego krańca Hiszpanii. Przypominam, że najdalej na zachód wysuniętym punktem Hiszpanii, włączając wszystkie Wyspy Zależne, jest przylądek Punta de la Orchilla.
znajdujące się na wyspie El Hierro. Najdalej na wschód wysuniętym punktem Hiszpanii, włączając wszystkie wyspy zależne, jest przylądek Punta del Espero, znajdujący się na Minorce, drugiej po Majorce największej wyspie w archipelagu Balearów. Sztokholm jest stolicą oraz największym miastem Szwecji, a Oslo jest stolicą oraz największym miastem w Norwegii. Ryga jest stolicą Łotwy oraz największym miastem w krajach bałtyckich, podczas gdy Dyneburg jest drugim co do wielkości miastem na Łotwie. W języku łotewskim jego nazwa to Daugavpils. Wieś Metsapole znajduje się w południowo-zachodniej Estonii, nieopodal granicy z Łotwą. Odległości pomiędzy przylądkiem Punta del Espero a Sztokholmem, Oslo, Rygą, Dyneburgiem i Metsapole wynoszą odpowiednio dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć, dwa tysiące czterysta dziesięć i dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem kilometrów. Odległość pomiędzy przylądkami Punta de Orchilla a Punta del Espero wynosi dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Zatem wschodni kraniec Hiszpanii jest prawie w połowie drogi pomiędzy zachodnim krańcem Hiszpanii a Estonią. Nie do uwierzenia. I ostatnia ciekawostka. Najdalej na wschód wysuniętym punktem w lądowej części Hiszpanii jest przylądkiem Cabo de Creus, znajdujący się około dwudziestu pięciu kilometrów od granicy z Francją. W języku katalońskim jego nazwa to Cap de Creus. Tallinn jest stolicą i największym miastem w Estonii. Miasto Turku położone jest w południowo-zachodniej Finlandii. Miasto Östersund położone jest w środkowej części Szwecji. Trondheim jest trzecim co do wielkości miastem Norwegii. Odległości pomiędzy przylądkiem Cabo del Creus a Tallinem, Turku, Östersund i Trondheim wynoszą odpowiednio dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć, dwa tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć i dwa tysiące czterysta dwadzieścia jeden kilometrów.
A odległość pomiędzy przylądkami Cabo de Creus a Punta de Orchilla wynosi dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem kilometrów. Zatem od wschodniego krańca lądowej części Hiszpanii jest bliżej do środkowej części Skandynawii niż do zachodniego krańca Wysp Kanaryjskich. Szaleństwo!